Dzisiaj zagramy w Minecrafta, w którym co 60 sekund będę dostawał chore kary od gry. Ale to jest trochę nie fair, dlatego dodałem coś jeszcze. Za pomocą specjalnych komend będę mógł zmniejszać i powiększać siebie, moby, drop, a tak dosłownie wszystko. Nawet słońce. <laughs> Zapowiada się ultra porąbany odcinek, dlatego mam nadzieję, że zostaniesz do końca i zostawisz łapkę w górę i... No chyba możemy zaczynać. Bang!
Księciu szczerozłoty kierowniku, poratuj subem i dzwonkiem, proszę!
<laughs> Jak ja się nie mogę doczekać tego, co będzie się tutaj dzisiaj działo. W sensie, dosłownie będę miał wpływ na wszystko, co tutaj będzie się działo, bo mogę zmniejszać i zwiększać odległość, zasięgi, nawet długość, szerokość mobów. W sensie one nie muszą być wielkie, na przykład golem może być po prostu długi, ale chudy. Nie wiem, czy opatrzyłem tam, on tam wcale nie stoi. Zbyszek, już możesz iść. Dobra, ja sobie robię na szybko narzędzia i w tym tempie, mylę państwo, będziemy zaraz się powiększali komendą, żeby mógł znaleźć wioskę i tak przechodzić do rzeczy. I gdzie jest licznik z tymi karami, przepraszam bardzo? Okej, pojawił się u góry. No i już mi się mniej podoba, a przed chwilą było tak sympatycznie. Dobra, nie ma czasu tutaj na pierdoły, teraz trzeba szybko wejść do podziemi. Dlaczego się kopie pod drzewo? No trudno, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Przynajmniej się schowamy na samym starcie przed czymś, co mi się zaraz tutaj pojawi. Jeżeli będę ginął dzisiaj często w tym odcinku, to nie przejmujcie się, to normalne, jakby ja nie jestem prograczem. Jeszcze, ale damy radę, bo kto jak nie my. Z najlepszymi widzami na świecie to musi się dzisiaj udać, żeby przejść grę. Dobra, mamy 8 sekund, dawaj, <laughs> idźmy gdzieś dalej. Jeszcze nie będę tej komendy wpisywał, zaraz czekajcie, co się w ogóle pojawi w tym momencie, tak nade mną? Czemu gaz w takim miejscu? Idź sobie stąd! Ła! No to się dostałem w łeb! Chcesz się bić? Dlaczego nie mogę tego odbić? Bardzo mi się to nie podoba! Trzeba teraz wpisać szybko komendy, uwaga! 0.1 małpa E i teraz wpisuję małpa A, ale tutaj dajmy sobie 1. I uwaga! Gdzie ten gaz teraz jest? Ja ci dam. Gdzie on jest? Tutaj lata! Teraz ty. Czemu gaz wygląda... O, no to dziwny gaz. No nic, ale już mnie nie atakuje. <laughs> Jak taki dziwny alaj teraz wygląda. O nie! Pieski mi się też zmniejszyły. Dobra, ja odejdę gdzieś dalej i odmienię... Get a nice hat. Co? Dostałem czapkę? Co ja mam z Moja głowa! Dobra, chodźmy tam dalej. Nie wiem, po co mi ta czapka, ale boję się ją zdejmować, żeby coś się nie stało. Odejdźmy od gasta, żeby do mnie nie strzelał i zaraz odmienimy wszystkie moby na takie, jakie były, dobra? Dobra, dajmy sobie teraz jeden małpa E. Już są ok? Dobra, już są ok. I powiększył siebie na 3 małpa A. Dobra. I teraz tak, ja już widzę więcej, jestem dużo szybszy i czy gdzieś tutaj coś będzie? Czy ja mam zwiększony atak? Tak, mam! Genialnie, o to chodziło. Mam wioskę, kozacko. Gdzie ten gast? Nie mam i zostało 17 sekund, co najgorsze, ja muszę jeszcze coś zjeść w tym momencie, bo jestem totalnie głodny. Okej, dawaj to. Ops. Nieznany efekt? Co to jest? Co oznacza nieznany efekt? Nie podoba mi się to. Jest jakaś dziwna lista teraz po prawej stronie. Na 230 sekund. Nie lubię niespodzianków. Dobra, dawaj to, zaraz się odmienimy. Ja chcę Zbyszka sobie pomniejszyć i bić się Zbyszkiem tak jak zawsze o tym marzyłem. 39 chlebów może być? Dobra, dawaj na jedyneczkę. Ło! Nie, 31!
Pomyliło mi się delikatnie, wracaj tam. 0.3 małpa E, 1 małpa A. Dobra. Zbyszek, dzisiaj będziemy się bić trochę inaczej niż zawsze. A gdzie są villagery? Ja go słyszę. A tutaj chodzi taki maciupki, dobrze. Co się stało? Coś się zrobiło, ale nie wiem co i czat wyskoczył. Dobra, gdzie jest golem? Ja bym sobie jeszcze wyrok kliknął gdzieś, jakby było łóżko, to żeby nie musiał <laughs> latać po kilka razy, bo ja nie wiem jak teraz z golemem, bo nie ustawiłem tego, żeby on teraz mnie nie bił jakoś mocno. Zbyszek! Zbyszek! To jest najgorsze, że teraz możesz iść i normalnie się potknąć o golema, czaisz? To jest masakra. Okej, widzę go. Zbyszek, chcesz się bić? A on mocno bije? Ła! Dalej mocno bije! Zbyszek, to jest nie fair. Dlaczego to by było, wiecie co, to by był największy wstyd, jakby przegrał z małym Zbyszkiem bicie się na siekierę. No. O, dzięki Zbyszek, dostałem normalny drop. Co się stało? Czemu teraz mi się bekło? Ja coś zeżarłem? Nie. No cały czas jest ten nieznany efekt, w ogóle nie wiem, o co z tym chodzi. Wiecie co, bo ja widziałem tak średnio drop, nie? Weźmy, zwiększmy sobie drop, to teraz będę widział, jak to dropi. Jest większy? No pewnie, że jest większy, teraz lepiej to widać. Ty. Tryb został zmieniony na tryb przetrwania? Co? Przecież ja nic nie wpisywałem. Nie wiem, co to było, nie mam pojęcia, ale mamy za mało żelaza w tym momencie. To ja może miałem adventure przez chwilę, nie mogłem nic kopać. Dobra, po prostu się nie zorientowałem. Ale powiem wam tak, dodatkowo do tego co mamy, mamy jeszcze jeden śmieszny bajer, bo możemy sobie zrobić na przykład patyk. Możemy sobie zrobić... Czy ja dostałem właśnie litrę? O, możemy sobie zrobić Iron Chisel. Generalnie. Nie wiem, fajnie, że mamy litrę, to jest całkiem spoko opcja, ale jeżeli teraz na przykład ja bym się zmienił tak jak oni, to ja normalnie terapa se wchodzę tu i se wykopuję tutaj dziurę i nic mi się nie stanie, jak coś się pojawi z następnego za 26 sekund i teraz już będzie chyba normalny efekt, bo ten mi blokował widok czy coś tam, nie wiem jak to działa. I zobacz normalnie co mam! Dobra, za 10 sekund jest efekt, więc się schowajmy, tym bardziej, że jest noc. Ja jestem małym enzim, tym momencie. Weź to zdejmij z głowy w końcu. Bez tego, możemy się schować tu. Co się teraz wydarzy? High pitch music. To będzie tak hałasowało to? Ja przecież to słychać cały czas. Ja no, przepraszam bardzo. Ja nie chcę takiej muzyki. Czemu ja potrafię łażę w ogóle? Ej, mogę liście zniszczyć? Co ty gadasz? Dobra, ja chcę być normalnym enzim już. Dziękuję. A, to tak się nie da, teraz mogę tylko tak sobie robić. Dobra, nieważne. Odłóżmy te śmieci, bo są mi totalnie niepotrzebne. Ja idę się przespać i dlaczego ta muzyka gra? Wy mnie w ogóle słyszycie w tym momencie? Weźcie mi tą muzykę. Dobra, ja gdzieś bym chciał do lawy w tym momencie, tylko ja nie mam w zasadzie żelaza. Czekaj, czekaj, bo coś mi tu nie pasuje. Może tam gdzieś będzie żelazo. No Boże. Ło! Zdążyłem! Co teraz? Jak mam stąd wyjść? O! Ja wiem, co mam zrobić. Pa, normalnie. Co, ja nie wyjdę? To nie da się tego zrobić? Trzeba zrobić podkop. Robimy podkop, zaraz stąd wyjdziemy, mylę państwa, to nie ma problemów. Nie ma takiego więzienia, z którego bym nie uciekł. <laughs> Co wy chcecie? Gałgany jedne. Dobra, już widzę gdzieś tam wyjście. Okej.
Ła! Jestem malutki! Dobra, wróćmy do normalnych rozmiarów. Co to w ogóle jest? Jezu, niefajne takie więzienia. Heal everyone. W sensie, że co, uleczy? Dobra, nieważne. Weźmy sobie, powiększmy na dwa wszystko. Dobra, o, wiedziałeś dużo lepiej. Ja potrzebuję żelazo skądś wykopać, jak mi się nie podoba. Ciągle teraz muszę chodzić i żelazo szukać. Nie mam na wiadro ani na zapalniczkę, żeby pójść do netheru. W takich miejscach powinno żelazo się spawnować, myślę, nie? Ej, było! Jest! Elegancko! Co się stało? Dlaczego one mnie wirują? No dobra, trudno. <laughs> Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, niech sobie wirują. Ej, ja mogę tutaj coś jeszcze wpisać, czekaj. Dobra, nieważne, nie wszystko jednak się da. Weźmy sobie to węgla. Teraz jeszcze trochę kobla i niech to się przepala. One dalej się kręcą. <laughs> Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? A to będzie co 30 sekund jeszcze się tak kręciło. O Boże, jeszcze biega. <laughs> Daj sobie spokój, co tu się dzieje? Co to było? Co znaczy where are them? Ktoś gdzieś jest, tylko jest niewidzialny? Nie podoba mi się jeszcze bardziej. Ty, to faktycznie wszystkie moby mi się... O Jezu! Na 200 sekund! Muszę mieć drewno, bo nie mam na ten, na piecyk. Co jest? Rapid fire? Co to znaczy? A dlaczego teraz coś się załączyło? Jak jeszcze efekt mi się nie dodał? Halo? Co? Co jest? Ej, halo! Ej, proszę się uspokoić! Co się... Dlaczego milion efektów mi się załącza teraz? Czy kogoś poniosło? Co jest? Dlaczego ja latam? Co się stało właśnie? Ty no... Ej, to było chore. W ogóle co to jest? No coś siedzi. Dobra, mamy wszystko. Dlaczego mnie bije? Ja nie widzę mobów. Dlaczego nie widzę mobów? Gdzie one są? One się dalej kręcą jeszcze. O Boże. Dobra, ja idę do domu. Się przez... Zobacz, co się w ogóle dzieje, ty? No wiruj... Co tu się dzieje? Dobra, normalny rozmiar. Idź spać. Ja nie mogę, co to było? Was nie podnosi tam czasami? Ty no dostałem w trójkę w zęba, no to sobie jaja robią. Dobra, jeszcze 30 sekund i będę ich widział. O Boże, ja nawet nie wiem, gdzie mam teraz iść, bo oni są tu wszędzie. Ja tam miałem tarczę, nie? Bym chciał tą tarczę sobie dorwać. Jakby można było krzesiwo, też bym chciał. Co to tutaj chodzi w ogóle? Czekaj, za ile będę ich widział? Okej, teraz będzie cały czas deszcz, ja już widzę moby, ale tutaj coś łaziło i nie widziałem tego. Gdzie to coś? No, serio? Bo was zaraz zmniejszę wszystkich. Dobra, mamy krzesiwo, zróbmy sobie jeszcze teraz tarczę na szybko. Tylko drewna znowu nie wiem jak głupek ostatni. Dobra, idziemy teraz szukać lawy, tylko ja muszę sobie tutaj dać małpa A i daj... Co? 5, daj mi 30, małpa A. Któryś teraz taki mądry? Będzie do mnie strzelał? Tu jest A, to żeś się powiększył. Co się stało? Strong mobs? Super. Uwielbiam, kiedy moby są silne. To jest najgenialniejsza rzecz, jaką w życiu mogłem mieć. To jeszcze silne moby są jak długo. No nie denerwuj mnie nawet. Dobra. Ja mam w ogóle zapalniczkę, bo nie pamiętam, czy robiłem. Ła! Weapon roulette? Co dostałem? Co to za miecz?
Grabież 2? Ej, to mi się przyda! Jaki kozak akurat teraz? Fajnie! Ej, to się cały czas zmienia, to... No nie gadaj, już tak się cieszyłem, że dostanę coś ciekawego, to... Serio? No niesamowita broń, nie? Dobra, już... Tak takim szczęściem biło ode mnie. Okej, gdzie my jesteśmy w ogóle teraz? Halo? Dlaczego na zadupiu? Gdzie jesteśmy? Halo? Gdzie jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Kim jesteśmy? Dobra, to mamy kordy i tak tutaj nie wrócę raczej już. Ale mamy literkie. A z racji, że mamy literkie, to mogę se polatać. Więc ja bym se polatał, nie? Załóż tę elytrę. Okej, i dolećmy gdzieś. O Jezus, nie wiem gdzie. Żebym tylko gdzieś wylądował, najważniejsze, nie? Dobra, niech będzie tu. Weź elytrę, schowaj. No ty chyba jesteś niepoważny w tym momencie. Co to było w ogóle? Halo? Co się dzieje? Przepraszam bardzo. Co to jest? To jestem ja? Co jest? Dlaczego ja jestem tu, a on jest tam? Co się dzieje? Co się dzieje tu? Halo? Ty, bo ja tak nie do końca wiem teraz, co mam zrobić, bo ja cały czas zmieniam miejsca, gdziekolwiek bym nie poszedł, to jestem gdzieś indziej. No halo! <laughs> Możesz przestać mnie cały czas odmieniać! Gówno! Nie, <laughs> mi się nie podoba! 20. Ale zaraz zginę. Gdzie miałem ten? Czemu ja znowu nie żyję? Co się dzieje? Co się w tej grze dzieje? Dlaczego jestem tu? Jak ja w ogóle nie chciałem być tu? Ja tu mam przecież żelazo jeszcze moje. Czy ty, gro, możesz zostawić mnie w spokoju? Proszę? Dlaczego mnie cały czas boli? No, zostaw mnie! Co to się stało z tymi blokami w ogóle? Halo, dlaczego to jest... Wszystko jest za duże. Przepraszam bardzo, przed chwilą sobie kopałem drewno, czy możecie mnie zostawić w spokoju? Widzimy się za chwilę, jak sobie wszystko ogarnę, bo nie wytrzymię zaraz. Co to robi Piglin Brutal? No nie, no co tu robią Pigliny Brutale? Kogoś naprawdę tutaj poniosło? <coughs> Dobra, mam tarczę i narzędzia jakieś też. Lecę jeszcze tylko po żarcie i z powrotem do Netheru. Ale ta gra jest powalona. 10 daj. Dobra, czekaj, muszę się zmniejszyć, bo nie wejdę do portalu. <laughs> Okej, jeszcze raz. Spróbujmy teraz, może teraz się uda. Oj, wchodź tu. A, czas się zmienił po prostu na noc. Dobra, to nieważne, niech tak sobie będzie. Dobra, podejście numer 2. Teraz byśmy musieli się powiększyć z powrotem na 10. Nie, bo walnę łbem. 5, 5 już prawie walę głową. Dobra. Ale to jest całkiem spoko teraz. Tak sobie mogę łazić. I nawet nogą nigdzie w lawę nie wejdę. Co jest? Dlaczego tak? Co się stało w tym momencie tutaj? Przepraszam bardzo. Znowu milion rzeczy naraz, jestem w Netherze. W ogóle jest chata kowala, nie wiadomo dlaczego. I dlaczego mi się zmienił... Co jest? Dlaczego tak mam widok taki?
Co jest? Ja w ogóle nie wiedzieć czemu trafiłem do miejsca, w którym byłem wcześniej. W sensie zaczęło mnie teleportować i dostałem rzeczy swoje, te, które miałem wtedy, znaczy nie wszystkie. Skąd mam? A ja widziałem te rzeczy! Mamy blok żel. To ja nie wiem, co się dzieje. <laughs> Może ja w ogóle nie byłem w tym miejscu? Dobra, to coś jest, czekaj. Ale to jest chore! Czy jak zniszczę to na dole, to wygram grę? Możemy tak uznać, czy nie? Świnie mi się za... Wow! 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 No idź mi stąd! Jak ja mam tu coś znaleźć? Dobra, jest bardzo duży problem. Generalnie jest tak do tyłka miejsce tutaj, że to jest jakaś No Jezu! Dobra, mamy coś. Jak tam teraz dam radę, tak? O, nawet mnie nie zabolało specjalnie. Teraz zmniejszmy się teraz na jedyneczkę. O, dobra. Jest okej, jest okej. No i bloczki. Czy ja tam widzę już tych dużo latających? Czekaj, mam pomysł pewien. Mega Punch Mobs? Dobra, zrobimy teraz tak, patrz. Robimy małpa E wszystkich na 0.3, a ja siebie dam je na 1 i do tych palących się małp. Właśnie tam. A ja mam jeszcze mega puncha w tym momencie. Gdzie są ci latający? Ej, to było ich we trzech. Halo. Przepraszam bardzo. Wzięli sobie i znikli. Czy ja naprawdę nie mogę atakować, mam wyczerpanie na minutę? Kiedy? Ja tego nie zauważyłem? Ej, dlaczego oni są tacy? O! O! Chcecie się bić, to chodźcie teraz! Summon Eye of Ender. Co to znaczy? Co to znaczy? Powinno dać mi oczy Enderu, nie? A nie dostaję. Czyli ten mega punch to nie, że ja, tylko że oni! Pokazać wam przepis, jak zepsuć Minecrafta w 5 krokach? Proszę. Bardzo. Dobra. To już nie działa. Komputer chyba wybucha. Mnie nawet na tym świecie już nie ma. Czekaj, dlaczego ja dałem 50? Dobra, starczy tej zabawy, bo mi komputer zaraz wysiądzie. Ale to jest porąbane.